Krystian, twoja ulubiona mapa.
Co? Co?
I anime gej dziewczynki.
Co?
No w teamie przeciwnym.
To jest Ada Ada. Mhm. Albo bardziej jak Ara Ara.
Ara, ara.
R R.
Nie, nie, to trzeba tak...
Kapitał Paskanowa.
To trzeba tak... Ara, ara. No przestań romansować tam z kimś, tylko ze mną.
No zaraz będę z tobą romansował.
Już mnie zdradza. Mo, moto, moto.
Sate, sate, sate jest. Motto, motto, jest, jest, jest. Boże, anime. Chryste.
Anime jest dla pedałów.
Dlatego określam się jako <laughs> człowiek, który po prostu lubi anime.
Człowiek renesansu.
<laughs> Człowiek renesansu. Damian słyszał nas już.
Dawaj, kuwa.
Od nas.
Ara, ara? Przy fontannie?
Ara, ara dostanę w łeb pala.
Jaki masz problem zrobić coś innego? Na przykład Ara Ara ma trzydzieści H P.
O. A druga Ara, Ara miała digla, ja zmieniałem broń.
A to jest kaptain. Kaptain. Ara Ara. Dobra, Krystian, to nie ma sensu. Róbmy to, co robimy najlepiej.
Umierajmy.
Strzelajmy im banie.
Nam to, to potrafimy najlepiej.
Nie wiem, jest nam blisko. A weź wytrzymaj jeszcze trochę. Jest jeszcze na tym balkoniku jeden. Dobrze!
Ale dostał bułę, ale poleciał chłop.
Ale pa! Szeryf zachodu, a ty? Mój pomocnik. Wiadomo.
A ty? Mój pomocnik.
Skromnie, tak, tak. Co? Pod, ale wleciał szybko kapitan tam. Ja cię. Nie spodziewałem się tego. Miałem akę.
A! On tu stał. Po prostu stał.
On tu czekał. Po prostu P dziewięćdziesiąt.
Ty nigdy nie masz granatu. O! Dobry był ten granat.
A!
Prawie złapałem.
Ta, ja złapałem.
No Damian, a ty gdzie? A, za trzy dostał. W dwóch, w dwóch, dwóch trafieniach. Damian, kolega cię zaraz podsadzi, no.
A gdzie był?
Na wprost był.
dwadzieścia dostał. <laughs> dwadzieścia dostał. Krystian, bo Ara Ara nas rucha.
Tak?
No. I kap, kaptan. On mnie zrobił przez smoka.
Ta, był. I dawaj, i rzucamy fleszami.
No.
Dużo. I idziemy i rzucamy fleszami. Aha, od razu obydwoje się wychylili w tym momencie, kiedy ja się wychyliłem. Obydwoje. Nie.
Hmm. Co ja chcę osiągnąć w swoim krótkim życiu?
A weź tak udawaj, że wychodzisz. Weź, weź teraz udawaj, że wychodzisz przez tego smoka i wróć się. Zobaczymy, czy, czy mają coś odpalone. I wracaj.
No teraz nie strzelał.
Co? Ara, ara.
Nie, nie, nie. Damian, masz jednego fraga.
Krystian, masz trzy.
Opanuj się. No, to jest trzy razy więcej niż ty.
Brawo, bo trzy razy jeden to...
<laughs>
Trzy razy więcej.
No tak, logiczne.
Mm. O, wyleciał mi jeden. Ej, brama i ten, brama i schodki.
Uuu.
Wow!
Uuu, tańce, wywijańce! Położył się obok ciebie zaraz. Chciał cię za buzię złapać.
Mm, a ja nie lubię podduszania.
Mhm. On też nie.
A skąd wiesz?
Powiedział mi.
Mm.
Mam bombę, jakby co.
Do, dobra, czekaj, czekaj, chowaj się.
<laughs> To była najlepsza zagrywka na świecie. Mam cztery H P, Damian.
Dobra, dobra, trzymaj, on jest wcelowany, ale trzymaj go.
No dawaj. Zaraz zginę.
<laughs> Chciałem z kosy. Co ty odkurwiasz? Dlaczego co?
Jeszcze przegraliśmy to osiem H P. Nie mam pytań.
No bo chciałem z...
Mieliśmy, wy... Mieliśmy wygraną rundę.
No bo chciałem z kosy.
A ty strollowałeś, nie wierzę w to.
Bo chciałem z kosy.
A ty strollowałeś.
Ja strollowałem, to ty nie zabiłeś.
Tro... Nic, ja zabiłem jednego, a drugiego... A... Aha!
Pum, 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 pum. Woo!
Dwa takie na zwrócenie uwagi, a jeden zabijający.
Dwa ostrzegawcze. Tak uczyli w szkole.
Dwa ostrze... ostrzegawczych się nie strzela w ciało.
Nie?
Tak by the way, nie. To znaczy, tak mnie uczyli.
A. No to mnie uczyli, że dwa ostrzegawcze w ciało, a trzeci w głowę.
A, okej.
O, jest u mnie, jest od respa.
Okay. Ho, ho.
<laughs> Pa, gdzie wlazłem, a nie widzisz, kurde. <laughs> U mnie cisza. Cisza przed burzą.
Mnie też. Oni tak na spokojnie grają, nie?
Kap, kap, kap.
Ja to tak, ja to tak jak w balecie. La, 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 la.
Ty baletu nigdy nie widziałeś chyba, gościu.
La, la, la. Dobra, ja to tak w takiej spokojnej muzyce estradowej. Estradowej? Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że estradowej. Halo, ktoś do mnie pisze...
O, wiedział, że tu jestem!
O! Dzień dobry.
Pa, bo ja sobie tu na skrzyneczki wszedłem i sobie siedziałem.
Co on miał? On sprawdzał cię po prostu, on sprawdza.
Ta, bo drugi raz go stamtąd zabiłem.
A.
Ale oni tak wolno bardzo grają, nie? To takie... To, to, to nie taktyka na tę mapę. O kurde, Krystian, bardzo szybko zagrali. Miałem nejda. Weź mojego nejda, już wziąłeś mojego nejda. To Pokebola! A, ale jaka baniura mi wleciała, słuchaj.
Woo!
Ty, ale masz pakę. A, on myślał, że ten. On myślał, że w smoku siedzisz. O Jezu, Krystianek! Raszuje mnie.
Flashuję.
Czysto.
Odwrócenie uwagi. <laughs>
Pop, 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 pop. Ej, ale mapa jest fajna.
Odwrócenie uwagi. <laughs> Mapa jest fajna, jest nasza ulubiona.
Dąsia, nie denerwuj. My lubimy tą mapę. O, jest tutaj jeden. O.
A jeden chciał przejść. <laughs> Co on zrobił?
Ping!
On, on, o, Akę mi zostawił. Jaki miłosierny kolega. Jezus, ty. A ty też masz, fajnie.
Ta, ale masz skina?
W sensie, tak, ale ty, on, on nie patrzył, że jest, nie wiem. Ja uważam, że gram czasami słabo, ale no.
Ja myślę, że po prostu chłop troluje.
Ja myślałem, że, ja myślałem, że granatem rozwaliłem tego, co ty tam.
O! Nie spodziewałem się. Ej, Krystian, odkryli sposób na tę mapę.
Uh.
Daj, ostatnie dwie pestki. Nimi musisz zabić.
Ja robię koło dookoła.
No nie, no i... Ja ci tu challenge daję.
Ja bym się go nie spodziewał. On chyba też niespecjalnie się spodziewał.
No taki mało świadomy kolega był, no.
Tak, takie, czy on tu dalej jest?
Tak... Tak wyszedł, rozejrzał się, nie no, Krystianek, słuchaj.
Proszę, Damianie.
Idę na schody.
Mhm, ale będę kurwą.
O nie, Krystianie, nie udało się. <laughs> Plan nie wyszedł.
O, mi też się nie udało.
O nie! To ten flash był tak dobry jak... Jest na daleko?
O!
O!
Kurde, miałem cztery H P, bo dostałem w głowę na samym starcie.